Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym dniu. Rozpoczynamy oczywiście spacerkiem, bo tak mój dzień się zaczyna. I znów mamy maki, ale dzisiaj to już jakiś wysyp tych maków. Po prostu sam początek ścieżki, a tu mak na maku. A samochodów dzisiaj na te działki jeździ. Wczoraj z mężem doszliśmy naprawdę bardzo daleko. No i tak opowiadam właśnie mężowi, że ostatnio mówiłam wam, że kiedyś z tatem jeździłam w tamtą stronę na taką sporą górkę. No i mąż mówi, wiesz co, mówi, my niedługo dojdziemy do tej górki, ale przeszliśmy ponad 2 kilometry. No i mówi, i on mi pokazał to miejsce, bo mój mąż w zeszłym roku, 2 lata temu, jeździł tam rowerem z trenerem, czy biegał tam z trenerem, więc doskonale wie, o które miejsce mi chodzi. No i ja tak się zaczęłam śmiać, że ktoś skomentował właśnie, że na pewno ta górka w tym momencie jest bardzo mała. Chodź Azji, chodź! Dlatego, że jako dziecko mi się coś wydawało duże, a teraz jest to małe. <laughs> Ja się tak zaczęłam śmiać. Mówię, słuchaj, a ta górka to duża jest ten wąwóz? Mówię, to jest tak, jak ja pamiętam, czy to tak jak z tym morskim okiem, że byłam pewna, że to jest widok taki z góry, a to było tak niziutko. On mówi, że nie, że ten wąwóz faktycznie jest taki duży i my wczoraj doszliśmy do początku tej górki, ale mówi, jeszcze musimy przejść tak z pół kilometra i dopiero będzie ta góra, o której ty mówisz. Co ty się wystraszyłaś? Zboże się tylko ruszyło, chodź. Także, ale się wróciliśmy, bo słońce zaczęło zachodzić, tak jak widzieliście, zachód słońca był przepiękny nagrany. Ja po prostu szłam tak wgapiona w te słońce, że mi aż dech zapierało. No i po prostu zrobiło się chłodno. A wiedziałam, że taka droga, jaką my pokonaliśmy, jeszcze jest przed nami, bo trzeba było wrócić. Więc do domu wróciliśmy ze spaceru o 21:10. Taki był spacer wczoraj wieczorem. Azji się zbiegała, zadowolona po nowych terenach. Możesz się nie plątać, księżniczko. I tak, a co dzisiaj będę robiła? Nie wiem jeszcze, nie mam pojęcia. Nikola moja będzie jadła bigos z młodej kapusty, bo moja mama robi. Ja wam, jak zajadę do domu, zajdę, to wam pokażę, co ja tam jeszcze mam w tych pudełkach. Także ja bigosu nie będę jadła. A Ksawery chciał frytki dzisiaj, więc frytki będzie miał z tego urządzenia. I nie wiem, może dzisiaj siądę, jakiś film inny nagram dodatkowy, ale to jeszcze pomyślę. Już te pola się zaczynają robić coraz wyższe. Chodź, przepiękne widoki. O, są dzisiaj kury i kaczki wypuszczone. Już Azji stoi.
Chodź. Co to? A my w końcu mamy tak piękną pogodę, że można wyjść już o 7 rano w krótkim rękawku. U nas jest dzisiaj, nie wiem, w tym momencie obstawiam koło 18-19 stopni. Finalnie ma być 25. Znów jakiś piesek bez smyczy leci. Oj, jak ja nie lubię takich sytuacji. Dobra, Azji, chodź, chodź. Może pójdziemy tutaj w ten rządek, zobaczymy, jeszcze tym rządkiem nigdy nie szłyśmy. Chodź, tu skręcamy teraz. W prawo. Muszę trochę smycz skrócić. Okej, damy radę. Przejdziemy się teraz rządkiem. Jeszcze tym rządkiem nigdy nie szłam, więc zobaczymy, jak daleko się te działki prowadzą, czy pod sam las. Wczoraj mąż mówił, że tam, gdzie doszliśmy, jest przepiękna łąka z kwiatami, ale moim zdaniem tam był piach, więc pewnie będziemy rozstrzygać, kto ma rację i się przejdziemy jeszcze raz na taki długi spacer. Chociaż trzeba wziąć wieczorem bluzy, bo po pierwsze komary strasznie tną, po drugie, chociaż ja się spryskałam wczoraj, ale po drugie właśnie jest to po prostu daleko. A wieczorem jednak bardzo szybko tam strasznie ciągnie, bo wieprz tam płynie i tam strasznie ciągnie od tego wieprza takie chłodne powietrze. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie, jakie my tu mamy fajne tereny. Wczoraj nawet mój mąż, jak wyciągnęłam go na ten spacer długi, stwierdził, że no i muszę się odwrócić. Tam widać osiedle w głębi. Stwierdził, że na tych spacerach faktycznie można się wyłączyć całkowicie. Cisza, spokój, śpiew ptaków. Chrabąszcze gdzieś tu słychać, jakieś koniki polne cykają. No po prostu naprawdę jest taki relaks. Ja tak się śmiałam i mówię do niego, właśnie dlatego ja wybieram z rana te ścieżki. Żałuję, że tak późno to odkryłam. Ja nie miałam bladego pojęcia, że tu jest tak pięknie teren zagospodarowany, że tu można sobie wyjść właśnie z psem, że tu jest gdzie pobiegać. Każdy mówił na pola, na pola, ale ja nigdy nie wiedziałam, o co chodzi. A teraz... Czy ty mnie możesz mijać przodem? A teraz po prostu nie wyobrażam sobie chodzenia w inne ścieżki. Bo tu jest po prostu naprawdę przepięknie. Ja jestem w stanie tutaj zebrać z rana wszystkie myśli, przeanalizować, co danego dnia będę robić. Pies przy okazji się zmęczy. O. I tak, idziemy dalej. O, tu już się chyba działki kończą. Nie, te się jeszcze ciągną po tej stronie, po drugiej stronie się kończą. Ale naprawdę miejsce jest po prostu niby miasto, a już jednak jest. Wystarczy przekroczyć ulicę u nas z mojego mieszkania i już mamy przepiękne miejsce do spacerów. Mega romantycznie.
Ja już wróciłam z lodziarni i nie tylko z lodziarni, byłam jeszcze w Pepco i w Rossmannie. No i kochani, jutro będzie ogromne mierzymy z Pepco. Poszłam dzisiaj, poszalałam w Pepco, kupiłam całą letnią kolekcję, wszystko co było w rozmiarze 36. Znaczy no nie wszystko, ale chodzi mi o te takie bardziej letnie, najnowsze rzeczy. Więc jutro będzie ogromne mierzymy. Myślę, że będzie długi to film, bo sporo tego kupiłam i kupiłam jeden bardzo fajny gadżet. Kupiłam też stroje kąpielowe. Oczywiście wszystko idzie praktycznie chyba do zwrotu, raczej nic nie zamierzam zostawiać. Wzięłam to pod kątem mierzymy i byłam też w Rossmannie. Kupiłam od komarzyc na komary i na kleszcze. To jest jakaś nowość w tym roku, Strong Duet, więc może będzie bardziej działało na te komary. I ten działa, jest w ogóle z tej marki jeden, co działa 12 godzin, więc dość fajny, ale była taka duża butelka, bardzo nieporęczna do torebki, więc stwierdziłam, że jednak zainwestuję w coś takiego. I wzięłam jeszcze rajda do lodziarni, bo wkład sam, bo ja tam wtyczki mam. I dwa razy wzięłam ściereczki z Jana Niezbędnego, bo te z Wiledy były po prostu, ja ostatnio przejechałam nimi piekarnik, więc po prostu ścierka poszła w śmietnik. Ale teraz były po 10 zł, więc albo zamówię na Allegro, bo one tam są po 6,99, albo poczekam po prostu na jakąś promocję. A teraz zabieramy się za śniadanie i już Wam pokazuję, co ja dzisiaj w ogóle mam za posiłki. Może wstawię jakieś zdjęcie na Insta, bo nic na Insta ostatnio nie wstawiałam, także już Wam pokazuję, co mam. I tak, tutaj mamy pasta jajeczna z ajwarem, papryką i bagietką razową. I za to się zaraz biorę, bo ja jeszcze śniadania nie jadłam, a już mamy po 10. Tu mamy co? Kolacja, obiad. Tu mamy obiad. Na obiad mamy indyk po toskańsku z kaszą kuskus, surówką z kapusty pekińskiej. A na kolację widzę mamy sałatkę hawajską z pumperniklem, czyli z tymi ciasteczkami, bardzo dobre. I takie to oto dzisiaj moje 1500 kalorii wpada. Już się zabieram za jedzenie. Resztę dogryzę pewnie arbuzem, bo ostatnio mam straszną fazę na arbuza i arbuzy jem codziennie. Właśnie siedzę przy kawce popołudniowej, przeglądam sobie komentarze, odpisuję. I właśnie zobaczyłam już drugi komentarz, gdzie akurat link zostawiłam na temat naszyjnika. Jesteście bardzo spostrzegawczy. Ja wczoraj założyłam ten naszyjnik. Chodzi mi o ten z linią życia i z serduszkiem tutaj. Skąd go mam? To jest tak samo jak i ten z imieniem Marta. To jest od Ani z kanału My Beautiful Life. Zostawiłam już w opisach Wam ogólnie linki celebrytki UK. Także zapraszam Was serdecznie do Ani na stronę. I założyłam również, Ania, jak mnie oglądasz, pozdrawiam, bransoletki w końcu Twoje. Mówiłam, że jak odkryję ręce, to już będą bransoletki na dłoniach, więc już są. Jedna jest taka sznurkowa, druga jest taka grubsza, obydwie też są od Ani. Moja Nikola również chodzi w naszyjniku od Ani i również chodzi w bransoletce, także ja ogólnie ten założyłam dopiero wczoraj z linią życia, tak? Ale w tym już chodzę, no ja już to mam, myślę, 4-5 miesięcy, no dość długo już to mam. Ja w ogóle tego nie ściągam, także jak widzicie, stal chirurgiczna świetnie się trzyma, nic się z tym nie dzieje, spokojnie możecie inwestować u Ani. Teraz ma ona jeszcze takie fajne torebeczki eleganckie z logiem, także fajnie wpadajcie. Zostawię Wam dzisiaj link w opisie do Ani na te celebrytki na Facebook i do Ani na kanał, bo ja Anię również oglądam. My jesteśmy mniej więcej na tym samym etapie, były otwarte kanały. Ania trochę wcześniej otworzyła kanał niż ja, ale jesteśmy na bardzo podobnym poziomie, jeżeli chodzi o vlogi. Ania też bardzo często nagrywa i też są to z reguły vlogi domowe. Także tak, dobra, widzimy się później. Dobra, kochani, przyjechały już nasze kolejne posiłki z Akademii Smaku. Zaczynam i kończę dniem Akademią Smaku, ale jutro ze względu na to, że będzie właśnie Pepco, to jutro Akademii Smaku nie będzie, więc Wam pokażę. To jest mojego męża. Jak zobaczyłam, co ma, to aż odpaliłam kamerę. Tu mamy śniadanko i na śniadanko ma smalczyk z białej fasoli z pomidorem i bagietką razową. Także zacna porcja. Ale zobaczcie, co jest tutaj. Jak ja to zobaczyłam, patrzcie, to jest ogromne po prostu. I to jest deser a la Lion. Jest tutaj karmel. Wszystkie drzwi u nas rypią, więc niech rypią. Jest ogromna paka tego czegoś. Ależ to będzie musiało być dobre. I później co mamy na obiad? Obiad, tu mamy na obiad. Mamy calzone z mięsem i surówką po żydowsku. Ja mam to samo, tylko oczywiście w mniejszej porcji. Na podwieczorek jest smoothie wzmacniające z karotki i pomarańczy, z imbirem i czarnuszką. O, nie posmakuje mojemu mężowi. Wyczuł ostatnio imbir. I na kolację ma sałatkę grecką z kurczakiem i fetą. Patrzcie, jaka porcja ogromna. To jest moja ręka. To jest po prostu ogromne. I już Wam pokażę jeszcze, co ja mam. A moje jutrzejsze śniadanko wygląda tak. Nie, przepraszam, to jest kolacja. Na kolację mam ryż zapiekany z prażonym jabłkiem i z makaronem i cynamonem. Blablabla, makaronem. Jest już późno, przepraszam. Tutaj na obiad mamy to samo, co mojego męża, tylko ja mam 2,5, a mój mąż ma 4.
No i na śniadanie też mam smalczyk z białej fasoli. Bardzo dobre to jest. Powiem szczerze, ja mam pomidora, widzę, a mąż miał chyba... Nie, też mam pomidora. Bardzo dobry jest ten ogólnie smalczyk, już go kilka razy jadłam. Taki fajny w smaku. W sumie będę się z Wami żegnała. Dzień miał się potoczyć troszeczkę inaczej, ale zmieniły mi się plany. Wróciłam z lodziarni, ogarnęłam jak najbardziej lodówkę, więc rozmrożone jest już ok, wszystko doprowadzone do ładu i składu. Ale wróciłam i się okazało, że leci mecz reprezentacji Polski, towarzyski, ale my właśnie z mężem się na ten mecz ogólnie wybieraliśmy i w sumie raz się wybieraliśmy, mieliśmy kupić bilety, ale sumarycznie nie pojechaliśmy na ten mecz. Ale była już taka fajna chwila, atmosfera, że na ten mecz się jednak wybierzemy. No nic, może następnym razem na jakiś konkretniejszy mecz gdzieś bliżej, bo jednak od nas do Poznania to kupa godzin drogi. I co? I siadłam sobie, obejrzałam mecz. Obejrzałam w całości i teraz już będę się pomału zbierała. Idę zaraz, zrobię jakąś maseczkę. Ale wszyscy kłapią tymi drzwiami. Zaraz zrobię sobie maseczkę, pielęgnację ogólnie. Tak, nie można u nas zamknąć drzwi. Tak się zawias gdzieś obruszył, że się drzwi do łazienki <laughs> zamknąć nie da. W każdym bądź razie ja zaraz się biorę za jakąś maseczkę, pielęgnację wieczorną i zbieram się ogólnie do spania, bo jutro jadę do ortopedy, więc jutro jednak Wam nie nagram Pepco, mierzymy, bo spędzę jednak sporo czasu jutro w Lublinie, więc pewnie będzie jeden dzień przerwy. A ja się już na dzisiaj z Wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko i jutro Wam powiem co i jak, jeżeli chodzi o tego ortopedę. Ogólnie jadę, nie dzisiaj Wam powiem. Jadę ogólnie ze stopą, bo odkąd przeciążyłam stopę przy bieganiu, cały czas boli mnie stopa. Nie jestem w stanie chodzić normalnie, a na pewno już nie biegać, bo cały czas ta stopa mi, jak ją zginam, cały czas mi dokucza. I jest to już na tyle uciążliwe, że rano to po prostu aż kuleje, a jak mi nie daj Boże pies pociągnie gdzieś na spacerze, no to mam wtedy problem. Więc no muszę pojechać z tym, zrobić ład i skład, ewentualnie prześwietlić, więc na jutro się umówiłam do ortopedy. Oczywiście mam to w pakiecie, więc, że tak powiem, i termin się w miarę szybko znalazł, ale dzisiaj też siedziałam dość długo na infolinii.
Mocniej trzymaj, a mniej pchaj.
Słyszycie? Mocniej trzymaj, a mniej pchaj. No. Tak nagrywamy.
Ha, ha, ha.
<laughs> Tak, dyskusja.
Ha.
Jak tu zamknąć i otworzyć łazienkę? Także dzisiaj w ogóle przesiedziałam sporo czasu na infolinii, bo jeszcze rejestrowałam Ksawerego do okulisty. Muszę mu zmienić okulary i byłam ciekawa po prostu, na kiedy się dostaniemy do lekarza i wyobraźcie sobie, że najbliższy termin prywatnie do okulisty mamy na 2 lipca. Prywatnie. Pani doktor przyjmuje ogólnie w 5 przychodniach, z czego w 3 na kasę chorych, w 2 prywatnie, do jednej się kompletnie nie dodzwoniłam. W drugiej właśnie mam termin na 2 lipca, w trzeciej był termin na 5 września, a w czwartej był termin na kiedy? Na listopad, końcówkę listopada. Więc terminy mamy takie konkretne. No i cóż, musimy czekać. Ja byłam pewna, że pojadę z nim w przyszłym tygodniu, a to jednak miesiąc czasu trzeba poczekać, więc siedziałam się dzisiaj trochę na tych telefonach, obdzwaniając te wszystkie przychodnie. No i cóż, no dobra, no i tak się to skończyło. Dzisiaj tak u mnie dzień zleciał. Nie poprasowałam, zrobiłam tylko pranie. Ogarnęłam ogólnie trochę kuchnię. Posiłek mi w sumie dzisiaj jeden niezbyt smakował, więc go nie zjadłam. Już mi się chyba ten kurczak po prostu przejadł, więc bardzo się cieszę, że jutro mam jakieś calzoni. Naprawa drzwi nadal trwa. Także tak, a ja się z Wami już żegnam. Trzymajcie się cieplutko. Miłego, spokojnego, ciepłego dnia Wam życzę. I do zobaczenia w następnym filmie. Jutro raczej filmu nie będzie, ale będzie pojutrze. Także buziaki, pa.